Dzień dobry kochani, dziś mamy 30 marca, a tytuł naszej refleksji to docenianie. Dzisiaj mam nową wizję siebie i świata. Dzisiaj inaczej widzę świat, bo zmieniam zdanie o tym, co chcę widzieć. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Nie jestem już ofiarą tego świata. To, jak postrzegam świat, jest projekcją, rzutowaniem na zewnątrz. Tego, co najpierw ujrzałam we własnej głowie. Nie jestem biernym odbiorcą, nie jestem niezapisaną kartką papieru, na której życie zostawia swój zapis. Jestem współtwórcą mojej rzeczywistości. Nie jestem ofiarą życiową. Już nie nazywam siebie ofiarą, jestem tą, która przeżyła katastrofę. Moje myśli, uczucia i postawy nie czynią już ze mnie ofiary. Postanowiłam świadomie zaakceptować miłość i siłę. Będąc współtwórcą mojej rzeczywistości, zyskałam świeże spojrzenie na świat. Akceptuję swoją nową wizję siebie i świata. No, piękne, piękne. Doceniajcie wszystko, co macie, wszystko, co macie w sobie. Każdy z nas ma wspaniałą osobowość, tylko ma hamulce, ma lęki. No, może nie wszyscy, ale jakaś część z Was zapewne. Nie, myślę, że właściwie wszyscy. Mniejsze bądź większe, ale mają. Ja również, także spokojnie. Możemy sobie wszyscy podać ręce. Życzę Wam cudownego dnia, doceniajcie ten dzień, tu i teraz, także powodzenia i do zobaczenia, do usłyszenia jutro.